Dzień dobry, cześć i czołem. Jak mówiłem wcześniej, kiedy pokazywałem bitwę Jakoi na T71, mam jeszcze jedną bitewkę, tym razem w wykonaniu Stracha.pl i nie miałem serca między tymi dwiema bitwami wybierać, dlatego dzisiaj po raz kolejny T71. Zobaczcie, jakie można fajne wyniki naprawdę kręcić na tym czołgu. Jak mówiłem wcześniej, bohaterem jest Strach.pl. Jedzie siódmotierowym lajcikiem amerykańskim, o którym już chyba parę razy wspomniałem oczywiście. Zamontowane działo bębenkowe, średnie obrażenia 150 na penetracji 175, pocisków w magazynku 6, czas przeładowania między pociskami 6, 2 sekundy, przepraszam, i 20 sekund przeładowania całego pakietu, więc jak najbardziej sympatyczna rzecz. Strach tutaj w przeciwieństwie do Jakoi bardziej pasywnie gra, widzicie, ustawił się w krzaczkach i patrzy, jak <laughs> PMT-25 nieudolnie próbuje się schować za tym betonowym nasypem. Pojawiają się kolejne czołgi, oczywiście wszystko leci na korzyść Stracha, chociaż nie wiem, bo teraz taki dziki T37 tutaj jeździ i krąży, więc zobaczymy, czy to przypadkiem nie on świeci te dwa iski. Na razie Strachu stoi w miejscu, włączył lornetę, ma zamontowane oczywiście podkalibrowe pociski i czekamy, co się dalej wydarzy. Kolejne pojazdy się pojawiają, z tyłu cały czas Isek zielony. Teraz Strachu stwierdził, że odda strzał. Chyba Isek będzie za mocnym celem, lepiej tę KW4 stokową. No i parę pocisków poszło z magazynka Stracha, chociaż niepotrzebnie się ładował, tu miał 3 dwójkę, mógł jeszcze parę pocisków posłać, ale co z tego, skoro tylko 20 sekund przeładowania, spokojnie zdążymy to ogarnąć i lecimy dalej. Zobaczymy, czy Strach poleci do przodu, czy jednak będzie stał jeszcze w miejscu. Są jeszcze 2, 3, 6, 5 czołgów niepokazanych, z tego widzimy jeden bulldog tutaj już na ogrysku, reszta ciężkich czołgów już podjeżdża pod kwadrat G6. No i teraz pytanie, gdzie są tego TDK-i, żebym mógł sobie Strach spokojnie pojechać. Szermanik, czy będzie strzał od strony Stracha, czy nie? Zobaczymy. Na razie tylko na niego celuję. Sherman gdzieś tam patrzy sobie w pole, podziwia widoki. Obok jest Isek trzeci, mógłby się pokazać ewentualnie Strach, jakby teraz tego Shermana strzelił. I tutaj jeszcze po lewej stronie wyjeżdża T32. No nie wiem, czy to będzie... Nie, dobrze, Strach odpuścił chyba strzelanie. Od razu by się pokazał, jakby teraz strzelił w te ciężkie czołgi. Mimo wszystko, że jest w świecie, to nie ma kto w nich strzelać tak naprawdę. Zobaczcie, te ciężkie czołgi po prostu sobie przejechały bez żadnego Bez żadnej szkody. A chłopaki z tyłu nic nie zrobili, więc spot stracha jak najbardziej na nic się nie przydał niestety. Ponieważ czerwona T32 stwierdziła, że poleci sobie rajdem wzdłuż linii 1. Zobaczymy, czy to będzie dla niej dobry sposób. A strach, zobaczywszy, że już jest, prawie wszystkie czołgi są pokazane w mieście, leci naokoło, może sobie wydoje jakiegoś tedeczka, który tam niefrasobliwie sobie z tyłu stanął. Bardzo ładny zeskok na Małysza, leć Adaś, jest jak pantera. Na razie sobie strachu który się kręci w miejscu, żeby jak panterka go nie widziała. Jest na granicy spotowania, więc kamuflaż jaki ma zamontowany spokojnie wystarczy. Odległość 400 metrów, można sobie parę buł posłać dokładnie, jeszcze jedna i powinien być frag na naszą korzyść, dokładnie 4 pociski w magazynku, nie, przeładowujemy się, lepiej mieć całą kasetę niż tylko dwie, przepraszam, 4 szóste, więc lecimy do przodu, kolejny spot i kolejny czołg ciężki, T-150 tym razem się pokazało, ku strachu cały czas niewidoczny. Klika tylko, żeby atakować tę 50, nikt się do tego niestety nie kwapi, nasza T32 troszkę zaspała, stoi z tyłu, a z kolei miasto powolutku tam jakoś się układa. Gramy oczywiście bitwę spotkaniową, czyli kto pierwszy skapuje bazę neutralną, ten wygrywa, ewentualnie kto wybije wszystkie czołgi. T-150 chyba zobaczyła naszą T32, która teraz przejechała tu za strachem. No i oczywiście od razu z tyłu wzrotu schowała się za nasyp. Teraz próba jakiegoś wyświetlenia innych czołgów, coś tutaj powinno być. Ten medzik gdzieś tam się kręcił, ale strach go nie widzi. Dość odważne wyjechanie przed lufą. <laughs> Ta T32 raczej by nie widziała stracha, jeśli by ten przejechał jeszcze w momencie, kiedy ona strzela, gdyż pewnie skupiona jest na widoku snajperskim. A teraz taki strzał w ciemno, żeby oddać sobie w tego medzika. W tym momencie chyba med go nie widzi, nie, po prostu stoi sobie i ginie pod naporem suczki 100. Jest i Isek pierwszy, tutaj strzał w glebę niestety, kolejny strzał poszedł z dingiem i jeszcze jeden strzał w bok wieży, no poszło tuż obok, niestety RNG nie sprzyja naszemu bohaterowi, więc trzeba teraz szybko przeładować kasetę i lecimy do przodu, trzeba zdjąć te dwa czołgi, mam nadzieję, że strachowi się to jakoś uda, nie wiem, czy w ogóle będzie się tam rwał do tego. 10 sekund jeszcze i widzimy boczek T-150, ona nas nie widzi, cały czas strzela do tej 3 dwójki, teraz się znowu chowa. Bardzo odważny człowiek. Próba strzału w garnuszek, tutaj wierzbą, o, to jakoś dziwnie przeszło <laughs> przez czołg. Ding niestety, nie wiem, czy to będzie dobry sposób celowania. Kolejny strzał przeszedł przez czołg, no to jest bardzo ciekawa sprawa. Trzy pociski zostały w magazynku, nie wiem, czy strach będzie się z nich wypluwał, czy nie. Nie, na razie trochę bliżej podjeżdża. Stara się cokolwiek tutaj złapać ten garnuszek, może jakoś wejdzie teraz ten strzał. Kolejny poszedł, znowu przez czołg przeleciało, coś się dzieje z tą grafiką, albo coś jest z serwerem, teraz bardzo ładnie weszło, o dziwo, i znowu kolejny strzał wszedł. Więc dwa pociski już wsadzone, 800 obrażeń i jeden frag, 1400 WN8 oczywiście i zobaczmy, co się stało w mieście, które po prostu się poskładało jak albańskie chaty. W tym momencie zostało kompletnie wyczyszczone. Zostaje Tiger Pena z kraju, suczka 100, która się wraca Dzielny T37, który stoi całą bitwę w jednym miejscu i nasza ameba w T32, który nie bardzo wie, co się dzieje naokoło. Raczej by się bardziej przydał w mieście niż tam na tej linii 1-2, ale cóż, on wie lepiej. Strachu tutaj, uwaga, właśnie dokładnie ominięcie tego filara i lecimy pomóc naszemu Cromwellowi. Dupeczka KW4 i tak mimo wszystko twarda. Kolejny strzał, jeszcze jeden powinien wejść z dingiem niestety. Jeszcze jeden strzał poszło nad tą KW4, w bok wieży weszło. Jeszcze jeden strzał i uciekamy, niestety pocisk nie trafił. No niestety RNG nie sprzyja naszemu bohaterowi w tej bitwie, więc trzeba jakoś tutaj inaczej to zdziałać. Jest i AT-15A, fajny cel naszego bohatera. Przeładowujemy, jest zajęte niestety naszym Tigerem P i w tym momencie właśnie Strachu se podjeżdża. Jeszcze 10 sekund przeładowania i mamy już możliwość strzału do tej AT-15. Próba zgęszenia, nie, po prostu strzał w boczek. Na dupeczkę jeszcze ding niestety, jeszcze jeden strzał w dupeczkę i teraz mógłbym już ją zgęsić dokładnie. Na szczęście to nie robi, niestety to nie robi strach, ale ktoś inny, ale i tak AT-15 zgęszona wystarczy, żeby chwilę tutaj sobie okrążyć i przeładować. Potem szybkie, szybkie wyplucie całego magazynku w dupeczkę. Pojawia się T32, trafia nas niestety za 304, strach skupiony na razie na tej AT-15. Pierwszy strzał, lekkie zjechanie, będzie w boczek strzał drugi, jeszcze jeden strzał powinno zejść, jeszcze jeden strzał niestety RNG nie przelosowało nam tak jak trzeba. Dobicie AT-15, przeładowanie. T32 skupiło się na szczęście na naszej Suce 100, więc strach ma chwilę przerwy, 10 sekund do przeładowania i lecimy zaraz na ten czołg ciężki, który tam prawdopodobnie jest sam. Jest zajęty naszym TD-kiem, więc teraz nie zdążymy pomóc temu czołgowi radzieckiemu, ale zdążymy sobie spokojnie tą T32 delikatnie spaziować. Jeszcze jeden strzał, dwa strzały i powinno być dobrze. Teraz nie strzelaj, nie strzelaj, bo szkoda pocisków, no teraz poszedł pocisk niepotrzebnie tam. No i właśnie tego jednego pocisku zabrakło. Jakby objechał tą T32, by mógł spokojnie ją zdjąć, a teraz tego jednego pocisku zabrakło. Dostaję sam jeszcze bułkę za 305. Lekkie tańczenie, żeby ta 3-2 nie miała za bardzo przestrzału. 5 sekund do końca przeładowania. Czerwona linia, uwaga, trzeba zakręcić. No i teraz, czy znikną, czy nie, chyba cały czas go jeszcze widać. Dobicie na szybko, żeby nie było tragedii i lecimy na kapa. Cały czas tam stoi prawdopodobnie Tiger drugi. KW4 nie widać i w tym momencie, zobaczcie, poskładało się cała drużyna. Jest tylko ten 3-2, który całą bitwę spędził na linii 1-2 oraz T37, który też na zielonym sobie kwiatki wąchał. Kwestia teraz, gdzie są te czołgi. Zobaczmy, czy strachu je zaświeci. Na razie nic nie widać. Bazy, na bazie nic nie ma. KW4 leci dziko w stronę kapa. Czy będzie strzał tej KW4? Nie. Czekamy, aż zniknie za jakimś załomem, żeby móc spokojnie zjechać. No teraz oddał strzał, nie ma co czekać, trzeba szybko tutaj uciec. Na szczęście się nie zaświecił, więc spokojnie może sobie tutaj jeszcze przeładować do końca tą kasetę. Tiger drugi zdejmuje naszego T37, to ciekawe, Tiger się pokazał właśnie w tym momencie na bazie. 75 punktów już kapa zajętego, więc trzeba się śpieszyć. Koniec przeładunku, odjeżdżamy w stronę linii 0 i stąd będziemy spokojnie próbować paziować tego Tigera drugiego, który nas chyba nie widzi. Na razie jest skupiony na T32, więc trzeba teraz w niego trafić, żeby przynajmniej zdekapować delikatnie tą bazę. Nietrafiony pierwszy cel, drugi strzał wszedł i jest reset kapa, drugi strzał, jeszcze jeden będzie, jeszcze dwa pociski powinny wejść w tego Tigura tak zwanego. I jeszcze jeden strzał i zostajemy go na 600 hapsach, plus gdzieś to jeszcze KW4 krąży. Nie wiem, czy jest na tyle inteligentna, żeby po nas wyjechać. Raczej by miałaby spokojnie przewagę nad strachem, ale na szczęście jej umiejętności nie są na tyle duże, żeby wpaść na taki pomysł. Strachu kończy przeładowywać, tam wymiana Tigera z T32, na niej koszyk niestety naszego współtowarzysza. Jeszcze jeden strzał, jest pod pałac, zgasił się, będzie jeszcze sprawa jednego strzału i jeszcze jedno będzie chyba z dobiciem. Dokładnie, zostają dwa pociski, przeładowujemy się. W tym momencie ginie T32 i strach z lajcikiem zostaje sam na ciężki czołg radziecki. I naprawdę ciężki, ciężki, ta maszyna naprawdę jest bardzo, bardzo mocno opancerzona. Szybkie przeładowanie na pociski goldowe, niby to są hesze czy tam hity, ale mimo wszystko mają większą penetrację niż APCR-y i to da chyba większą możliwość przebicia strachowi tę KW4. Chyba najpierw była myśl, żeby ją zajechać od strony lewej, od strony linii 6, ale teraz się rozmyślił. Czekał chyba, aż się przeładuje i teraz trzeba jakoś delikatnie się wychylić, zobaczyć, gdzie pan Skumer na KW4 krąży. Zobaczymy, co się stanie. Oczywiście Kromel tutaj ładnie komentuje zachowanie T32 i słusznie, gościu nie bardzo ogarniał, co się dzieje, więc trudno, żeby mu to jakoś teraz przyklasnąć na to, co zrobił. No i teraz kwestia, wracamy do bitwy, gdzie jest KW4? Czy pojechało na kapa? Tak, oczywiście jedzie kapować, dla niego to jest najlepsza chyba możliwość, ale co z tego, że jest dupeczką. Walimy do niego prosto, jest zgęszenie, teraz celowanie w dupeczkę, pierwszy strzał, stracha cały czas nie widać, drugi strzał, trzeci strzał, czwarty strzał i nie starczy chyba. Jest podpała, chyba wygramy, dokładnie jest, na szczęście. Dzięki tej podpale strachu wygrywa bitwę, 4,5 tysiąca obrażeń, 5 fragów. Zobaczmy wyniki końcowe naszego bohatera. Zobaczmy, co tam strach nastukał. Wita oznaka mistrzowska, 5 oznaczeń złoty 9-3, Spotter, Brutal, Podpalacz, Wojownik to się chyba nazywa i ogień skuteczny. Dodatkowo Scout, Obrońca oraz duży kaliber. Przy okazji strachowi wpadła misja Sokole Oko, 9 na czołgi lekkie. Lista uszkodzonych, zniszczonych, wyspotowanych po prawej stronie. Mało widać, ale zobaczcie, ile spota zrobił. Zaraz zobaczymy, ile było wyspotowanych przeciwników. Z tego co widzę, chyba z 10, co mi tu pokazuje statystyki, ale zaraz się przekonamy. 50 977 kredytów brutto, 3958 expa na bonusie.
Na bonusie, właśnie ciekawe, chyba bez konta premium z tego co widzę. Tak, to jest bez konta premium, ale za pierwsze zwycięstwo dnia, które wynosiło wtedy razy 2, więc z czystej matematyki X wynosi, uwaga, 1979, bardzo wysoka wartość. Tam chyba było 20 tysięcy WN8, więc też bardzo ładnie Strachowi ta bitwa siadła. 4,5 tysiąca obrażeń, wbity duży kaliber na czołgu lekkim, który zadaje średnie obrażenia, już Wam przypomnę, średnie obrażenia 150. Można, można, na ósemkach, więc drużyna kompletnie nie ogarniała, co się działo. T3 dwójka trochę nastrzelała, dlatego że przejechała po prostu przez zielone i waliła w te dwa czołgi, które tam stały, więc kompletnie zero wsparcia ze strony drużyny. 57 razy Strach wystrzelił, z czego 43 trafiło cel i 32 przebiło. Sporo tego się wystrzelał, co dało możliwość zadania obrażeń 4,5 tysiąca. 10 wyspotował, czyli dobrze tam statystyki pokazywały. 7 uszkodził, 5 zniszczył. Po spocie jeszcze 2000, bardzo fajny. No i oczywiście dekap w ilości 100. Najpierw Tigerek, potem sobie KW4 wjechała. Mógł tego obrońcę spokojnie sobie nabić. 3,6 km przejechane. Na czysto niestety, z racji, że to jest bez konta premium, minus 1326, jakby było z kontem premium, to po pierwsze zarobek brutto byłby większy, oczywiście zarobek netto też, bo wtedy by wynosiło to 24 163, a tak niestety musiał jeszcze do bitwy dopłacić, co nie zmienia faktu, że bitwa była normalnie świetna, dlatego nie miałem serca tej bitwy, że tak powiem, tych dwóch bitew Jakoi i Stracha porównywać i której z nich odrzucić. Musiałem pokazać obie, dlatego macie teraz dlaczego właśnie taki krok zrobiłem, a nie inny. Strachu, dzięki za bitewkę. Mam nadzieję, że niedługo coś jeszcze więcej od Ciebie dostanę. Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Do następnego filmiku. Cześć!